Witam. Jak widać, Gienek sto dwadzieścia pięć zawitał. Tam dokładnie to Marauder, ale Gienek zasadniczo. I tak, co my mamy tu robić przy nim? Yy, właściciel przyjechał nim do mnie i tak, narzekał, że w silniku stuka. Faktycznie słychać troszeczkę sprawy rozrządowe. Mam sprawdzić, mam zdjąć głowicę, sprawdzić cylinder. Dlatego też tu leży calutki zestawik od właściciela Power Force'a. Yy, a też i dlatego, tak, mierzyliśmy mu ciśnienie dziesięć, nie, przepraszam, dziewięć i pół atmosfery na tłoku, gdzie instrukcja podaje w zakresie od, żeby nie skłamać, dziesięciu do czternastu atmosfer ma być na, czyli pół atmosfery nam zeszło poniżej tego minimalnego. No nie jest to jakoś bardzo dużo, ale właściciel miał zestaw kupiony, także mam go zamontować, tym bardziej, że tutaj jedno żebereczko ułamane, nie podoba się mu to, także mam to zrobić. Oprócz tego wiadomo, standardowo łańcuch do sprawdzenia, zawory, nie zawory, tego typu uszczelniacze, trzeba będzie wszystko powymieniać, to się porobi. Jak przyjechał do mnie, lało się z gaźnika tutaj ee, nadmiarem, także gaźnik do roboty. I jeszcze ja zaobserwowałem, widać, widać, leje się z lak. Ale znaczy to też świeżutkie jakieś, także to musimy zrobić. Ogarnąć silniczek, gaźnik, zawieszenie. Także co, biorę się za jakąś rozbióreczkę, coś tam będę pokazywał, wiadomo, zbiornik, wydech, gaźnik, wszystko do wywalenia. Ustawimy rozrząd, sprawdzamy rozrząd, jak wygląda. Eee, I tyle, no. Wiadomo, będziemy, a, przebieg jeszcze. osiemnaście tysięcy dwieście dziewięćdziesiąt trzy kilometry. Także co, ja rozbieram. No i dobra, mamy rozebrane troszeczkę, jak widać. Teraz tak, pierwszy temat. Nasi tu byli. Po czym stwierdzone? Kolor silikonu to jest raz, w jaki sposób jest posmarowane, coś tu było grzebane. Yy, jak to tu widać? To kółeczko wyjmijmy, ale, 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 nawet to silikon tutaj jest, gdzie fabrycznie nie jest dawany. I tradycyjnie telefon, zaraz, dobra. No dobra, wracamy dalej. Także wiadomo, coś tu było grzebane, coś tu było robione. Przebieg osiemnaście tysięcy poddaje wielkie wątpliwości, no ale ślady tutaj są po odkręcaniu. Eee, następny temat. Hmm, powinna być podkładka, powinna być podkładka, powinna być... O, w ten sposób. Tu na tych czterech podkładki powinny być. Znów silikon. Eee, następny temat. Łańcuch widać, jak jest luźny ten i łańcuch <laughs> Do wymiany. Także co, rozbieramy silniczek, zdejmujemy całą górę, bo tak jeszcze się łudziłem, że może, może coś, ale dobra. Choć właściciel kazał robić. I się zweryfikuje wtedy wszystko, dokładnie. Pomyjemy, poczyścimy głowiczkę, porobimy całe jakieś tutaj sprawy, wymienimy ten cylinderek, nowe uszczelniacze, uszczelki, wszystko. No i tyle, no. Gaźnik już wymontowany, rozebrany, pójdzie wszystko razem w myjkę, że się razem umyje. Więc za jednym zamachem. No i dobra, mamy wszystko rozebrane. I tak powiem szczerze, jak to wygląda. Yy, ta prowadnica jeszcze w miarę ok. Ta, tak jak widać tutaj, do wymiany. Tam uszczelki to temat. Yy, jedna szpilka w ogóle była niedokręcona od głowicy. Znaczy szpilka, to tutaj, o, ta mała drobno przy uszczelce, a mniejsza większość. Eee, co jest, może to, że śmieszne. Widać w cylindrze, co się dzieje? To nie... O. Ten, ten motocykl gdzieś bardzo długo stał. Dosłownie są odciśnięte pierścienie. Eee, tak, cylinder powiem szczerze w miarę ok. Zasadniczo można by go przehonować, nowe pierścienie. Nie wiem jak z dopasowaniem tłoka, żeby pomierzyć wszystko, ale cylinder do uratowania. Ale że jest tam to jedno żeberko pęknięte. Tutaj, że kiedyś ktoś chciał rozbier rozbierał to kiedyś i ten, a jest drugi cylinder, także zakładamy cały zestawik nowy. Nad, nad tym się nawet nie będziemy rozwodzić tutaj. Tłok całkiem w porządku wygląda, powiem szczerze, pierścienie też, ale naprawdę mówię, widać, że to gdzieś, że to gdzieś bardzo długo stało. Tak więc tak, to trzeba wszystko wstępnie obmyć, rzucić w myjkę, niech się dobrze umyje. Jak się umyje, wymienimy, yy, jak to się nazywa, rozepniemy zawory, wymienimy uszczelniacze. W międzyczasie się wszystko fajnie tutaj, no niech się poczyści, poskłada. No i tyle, no taka tam mówię, praca jak praca, no. Przebiegu to na pewno nie ma te osiemnaście tysięcy, bo tak jak mówiłem, no nie takie zużycie, tym bardziej łańcuch, nie łańcuch, te prowadnice, wszystko, no widać, że to bardzo mocno zużyte. Pójdzie wszystko nowe. No właśnie, muszę szczelić prowadnicę domówić, tam widziałem, że są osiągalne, nie ma problemu. Także zaraz zamawiam prowadnice obydwie. Na filmie wszystko wygląda w porządku. I tyle, no, składamy go. Powolutku. Najpierw myjemy i składamy. O.
No i dobra. Nowy łańcuszek, łańcuszek przewleczony. Niech sobie na razie leży. Tu mamy stary, który był mocno uciągnięty. Zaraz tu trzeba będzie wszystko poczyścić ładnie, żeby to wyglądało idealnie. A ja obecnie głowicę robię. Czy robię, no. Są porozpinano, uszczelniacze powymieniane. Przylgnie wszystkie porobione. Także teraz pospinać. Zaworki podoczyszczać. No i tyle. I trzeba będzie składać wszystko po kolei, pomyć wszystko. I składamy. Akurat jest trochę czasu na to teraz, także można będzie ten cały ten zestawik założyć. To wszystko poskładamy, potem na sam koniec zostanie te e, zawieszenie wylane, uszczelniacze już też leżą, wszystko podochodziło. Wiadomo, ten filtr oleju już jest. Jakieś tam drobne rzeczy jeszcze będą do posprawdzania, porobienia. I tyle, no. Także co? Dalej składam głowiczkę, czyszczę wszystko po kolei, ten zestaw cały trzeba umyć, tłok z pierścieniami pozakładać, no i powolutku, powolutku, kto mówił, ku końcowi. No dobra, silniczek poskładany, jak widać. Łańcuszek ten napięty jak barany, nie powiem co. Olej, a to jeszcze pokażę, niech tam się poleł, pies zdrapał, zaraz tak się odpuści. Eee, momencik, bo przecież Suzuki. Zresztą no widać, że leci. Widać, widać, idzie olej. Także smarowanie głowicy jest. Trzeba poczyścić wszystko, poodtłuszczać. Pastę położyć. Składamy górę, niech schnie. Poschnie sobie troszeczkę, to będziemy później odpalać. Także co? Dobra. Czyszczę to teraz z powrotem. Ach, tak to pokażę. O, z tej strony tak to wyszło. Można wszystko zamykać, wszystko składać. Ta prowadnica też wymieniona, ten łańcuszek. No trzeba było. Prowadnica. Zaraz pokażę numerek. Jakby ktoś szukał, proszę bardzo. Z oryginału. Nie wiem, jakieś trzysta złotych chyba, nie pamiętam. Nie wiem dokładnie. Zobaczę później na fakturze. No była zjedzona, także trzeba było ją wymienić. Dobra, czyścimy, składamy górę.
Jak widać, silniczek na gotowo poskładany. Wszystko pomontowane, zawory poregulowane, gaźniczek wyczyszczony, wstępnie wyregulowany. Resztę zobaczymy pod... To żadnej synchronizacji nie będzie, ale tylko ten, jak to się nazywa, sonda się wrzuci. Wziąłem się za uszczelniacze. Już jeden tutaj, o, zostałoby nabić, zaraz się skończy. Ale tak chwilę wolnego chwyciłem jeszcze, doszedł jeden malutki temacik. O, brak klocków hamulcowych. Także domówiłem przy okazji klocki. Eee, dlatego też nie domontowałem tej całego na, na gotowo, niech się zacisk dobrze trzyma. Zrobimy prawo, lewo po kolei i tyle, też tak można. Także co, no powolutku, powolutku. Eee, został nam silnik jeszcze do uruchomienia. Ale czekam, aż pozasycha to wszystko, bo tutaj wiadomo, to łączenie na paście podkładane. Teoretycznie już minęło ze trzy godziny, ale tam niech se do jutra stoi. No jeszcze akumulator akurat się podłączy, niech się podładuje. A niech do jutra stoi, niech yy, dobrze zaschnie to. Także dzisiaj się skończy tylko uszczelniacze, jutro rano będę klocki właśnie hamulcowe. To zamontuję klocki i uruchamiamy silniczek. To mam nadzieję, że pokażę, że nie będzie jak ostatnio, że mi bateryjka w kamerze padła, jak odpalałem. No bywa, niestety w tym GoPro nie za długo to wytrzymuje. No ale dobra. No i dobra. Mamy wszystko poskładane. Przód poskładany, klocki powymieniane, uszczelniacze powymieniane. Dołożyłem filterek. Paliwko otwarte. Ssanie włączone. A, Suzuki. Zapomniałem, dobra. Tak trzeba zrobić. Żyje! Dobra. Niech sobie chodzi jak tak. Niech się rozgrzeje, posprawdzamy wszystko. Na sam koniec wymiana oleju, wiadomo. Po takim temacie warto. I tyle. Pojeździć, potestować, posprawdzamy go. No i dobra. Mamy motocykl skończony. Jeszcze trochę pracy doszło przy nim, które już nie pokazywałem e, po pierwszej jeździe. No ale to tam mniejsza o większość. W każdym bądź razie tak. No dobra, to co było widać. Nowy cylinder na życzenie właściciela. Eee, głowica zrobiona, zawory podocierane, uszczelniacze powymieniane, to wszystko. Gaźnik wyczyszczony, uszczelniacze wymienione, klocki hamulcowe wymienione, płyn wymieniony, zregenerowany właśnie zacisk, czego nie pokazywałem.
Bo niby wszystko fajnie, ale przejechałem się w prawo, w lewo, tarcza minimalnie ciepła była. E, gdzieś tam do końca ten zacisk jednak nie odbijał. Musiałem go rozebrać, zregenerować. Jest to zrobione. Olej wymieniony w silniku. Także co? Jeszcze jest i tak kupa roboty przy tym motocyklu, o której poinformuję właściciela. Zasadniczo sprzęgło jest na wykończeniu. Już jest takie bardzo mocno zero-jedynkowe. No ale póki nie ślizga się, biegi idą, idzie włączać, ok, można jeszcze na tym jeździć, ale to taki najbliższy wydatek w tym motocyklu, o czym właściciel zostanie poinformowany. I tyle, no teraz delikatnie jeździć, podocierać to wszystko i będzie żyło, no. Jak to silnik genkowy, bo to tam genek, no genek, się mówi genek, bo to silnik od genka, zasadniczo to jest Marauder G Z, o, w oznaczeniu, ale silnik, jak to mówię, genkowy. Także jest wszystko porobione. Teraz właściciel niech teraz odpalimy. Zresztą było pokazywane, jak pali. To pali fajnie. Chodzi dobrze. Także co? Teraz no, zimno. Niech tam sobie chodzi. No i tyle z mojej pracy przy nim. Póki co teraz właściciel niech pojeździ, po, podociera go delikatnie, jak dotrze. Będzie musiał podjechać na jakoś tam jeszcze doregulowanie tego wszystkiego, posprawdzanie. Na tym się moja praca na dzień dzisiejszy kończy. Także do następnego.